Na boisku jest bardzo podobnie. Jeżeli ktoś nie ma wiary w zwycięstwo, przegrywa bardzo szybko. Jesteśmy na takiej bardzo wyraźnej, wznoszącej się, że ta nasza liga, nie widać tego jeszcze trochę na poziomie europejskim, jeżeli chodzi o puchary, że ma naprawdę przed sobą perspektywę. Że polityka jest pełna nieczystości, czasem chwytów poniżej pasa, tylko że w polityce mamy słowa i czyny i weryfikujemy je po czasie. Na boisku można powiedzieć, że reakcja może być natychmiastowa, czyli kartonik. Nie chciałbym nikogo zapraszać dzisiaj do polityki, zwłaszcza z grających i aktywnych piłkarzy. Myślę, że to może być rozczarowujące dla obu stron, to znaczy nie do końca spełniające oczekiwania tejże osoby, a z drugiej strony nie przynoszące tych efektów, o których myślą wyborcy.
A jakby pan miał wskazać jedną drużynę, która tym mistrzem Polski w 2015 roku zostanie, kto to by był?
Nie możecie Państwo zadawać mi takiego pytania. <laughs> Wierzę, że będzie to Legia, no po dwóch bardzo dobrych sezonach uważam, że ten powinien być najlepszym, aczkolwiek widać, jak ciężko przechodzi też ten prymat w Polsce.